Molly i Jolene właśnie się przeprowadziły, ale ich dom jest na razie pusty. Jak będziemy dzielić szafę? Podzielmy wszystko na pół.
Let's go.
Gdzie są farby w sprayu?
Yeah.
Weź swoje. Przyjaciółki złapały farby w sprayu i natychmiast narysowały swoje ulubione postacie. Ups, namalowały niedźwiedzia na dwa różne sposoby. Przesuń ciemne łóżko i zrobię własne miejsce do spania, używając cukru i przypraw. Koszmary mnie nie przerażają. Uwielbiam bitwy z potworami. Fuj, lepiej skakać po słonecznej łące z króliczkami. Dziewczyny przeniosły ramki i podniosły łóżka. Oto dobre rozciąganie mięśni. To jest takie ciężkie. Kilka uderzeń młotkiem i gotowe. Jest zabezpieczone. Jak się masz, Molly? Weź narzędzie, przyniosę tylny panel. A co gdybym uderzyła się w palec? Nie będę o tym myśleć. Tylny panel jest jak nocne niebo. Brokatowy, tak jak lubię. Hej, to mój pomysł, bez podglądania. Jak się mam wspiąć? A, lepiej spaść. Ha! Jolene, nie lubisz łatwych rozwiązań. Ludzie wymyślili drabinę. W porządku. Zamocuję łańcuchy i zrobię schody z patyczków do liczenia. To wystarczy.
Let's go. Nice.
Tutaj jestem na górze i jestem bezpieczna. Ha! Uwielbiam prezenty, każdy dzień jest jak święto. Twoje urodziny były miesiąc temu. Czy dzisiaj twoja zabawka ma urodziny? Huh? A, nic nie wiesz o uroczych projektach. Kilka kroków i jestem na szczycie. Co? Masz rację. No cóż, pozwól, że pomogę ci się wspiąć. Drabina z prezentów jest świetna. A my zajmiemy się teraz nowym wyrobem. Taniec kręgów jest hipnotyzujący. Każdy ma lustrzany środek. Dodaj srebrne zacieki i kolorowe nadruki. Każda płyta jest jak dzieło sztuki. Hmm, jak udekorować ścianę? Nie kupiłam gramofonu, ale moja kolekcja płyt się przyda. Haha. O ci melomani. Girlandy zawsze sprawiają, że pokój staje się przytulny. Widziałam jeden wyrób na laligramie, spróbuję go odtworzyć. Wow, to zadziałało! Chmury są oświetlone. Mam spokojny zakątek, w którym mogę się zrelaksować.
Musimy być cierpliwi. Ale rezultat był tego warty. Uszyliśmy czaszkę. Błyszczące kości tańczą. Przykleję je wokół elementu. Ozdobny dywan z frędzlami dopełni ostre wnętrze. Nie mam nic przeciwko chodzeniu boso, żadnych kapci. A kiedy położę matę, moje stopy nie będą zimne. Jest miękka, fajna i dokładnie w moim stylu. Zrób modną uprząż na podstawie siatki. Spirala staje się coraz większa. Mata jest gotowa, ale czegoś brakuje. Zgadza się. Potrzebujemy lekkich frędzli z falbanki. To słodka mata, prawda? Kocham wszystko, co miękkie. O, koronki! Można nawet użyć ich jako koca. Jak wygodnie. Jolene wymyśliła nowy wyrób. Zwykłe półki nie są dla niej, ale półki w kształcie gitary są znacznie lepszym wyborem. Owiń pierwszą teksturowanym elementem. Zbuduj boki i półki. Łatwo jest otworzyć drzwi. O, zobacz, co znalazłam w sklepie muzycznym. Okazuje się, że możesz zrobić meble z futerałów na gitarę. Mogę tu zmieścić wszystkie rzeczy, których potrzebuję. Uważaj, ten kubek ma sekret. Będziemy mieli brokatowy deszcz. Przymocuj półkę. Elementy z koralikami zmienią się w krople. Czy nadszedł czas, aby wziąć parasol? Nie, to tylko nowy pomysł Molly. Będę kontynuować z motywem chmury. Jaki jest sekret mojej idealnej fryzury? Cały czas ją poprawiam. Jak idzie twój projekt? Świetnie, czuję się zainspirowana. Kokon pająka. Nie powinnaś się śmiać. Zobaczysz moją huśtawkę i pozazdrościsz. Hej, skorpionie, zaczekaj. Pomaluj skorupę i pazury na niebiesko. Kiedy udało ci się przynieść puszysty drut? Hmm, będziemy go potrzebować do naszego wyrobu. Zamocuj karabinczyki na końcach. Spójrz, to huśtawka w kształcie skorpiona. Nie wszyscy będą na tyle odważni, by usiąść. Uwielbiam egzotyczne zwierzęta i dobrą zabawę. Dwa w jednym, <laughs> haha. Tak jak myślałam. O, Jolene uwielbia ten styl, ale sprawię, że wszystko będzie słodkie i pozytywne. Uroczy fotel będzie w pobliżu drabiny? To idealne urocze wnętrze.
Auć! Ale tu dużo złota i tak jasno połyskuje. Wykonaj kawałki z niebieskiej tkaniny. Odrysuj je na atletycznej tkaninie. Sklej elementy razem, by stworzyć pokrowiec. Zszyj dno. A oto miś. Twarz i słodkie łapki. Wow, ile patyczków higienicznych! Będziemy potrzebować centralnej części. Umieść słomki na nitkach. Przykryj plastikową nasadkę elementami. Dodaj brokatowy blat. Udekoruj bęben za pomocą szpilek. Oto nogi. Wszystko jest fajne i proste. Co to za hałas? Wszystko jasne, to Jolene ciągnie bęben. To nie bęben, to wygodny stół. Dlaczego nikt o tym nie pomyślał? Piję kolę, jedna ręka jest wolna. Stół naprawdę pasuje do wielu rzeczy. Jest wystarczająco miejsca na fast food i nie potrzebuje niczego więcej. Ach, Jolene znowu jest o krok do przodu. Uważaj, moja kosmetyczka ma ogromny potencjał. Przynajmniej możesz się przy niej przygotować. Kwiaty zaczęły tańczyć wokół plastikowego pojemnika. Pokryj go słodkim blatem. Kwiecista rama jest właśnie tym, czego potrzebuje Molly. Molly, kiedy urządzałyśmy pokój, rozdzieliłyśmy się. Nie powinnyśmy ze sobą konkurować. Tęsknię za wspólnymi wieczorami. Wiesz, ja też tęsknię za wspólnym czasem. To takie stresujące. Chodź, obejrzymy razem film. Jolene i Molly zaczęły oglądać nowy film Lalilu, podczas gdy jedna trzyma projektor, druga trzyma popcorn. Udekoruj koralikami kwadrat z papieru piankowego. Zamocuj boki i jeszcze jedną stronę z otworem. Wszystko jest już gotowe do seansu. Remont wymaga tyle energii. To dobry pomysł, żeby coś zjeść, zwłaszcza coś słodkiego. Mówisz o przekąsce? Aha, zobacz co mam. Prawdziwą maszynę z cukierkami. Pociągasz za dźwignię i proszę, masz cały talerz słodyczy. Trzymaj. Mmm, dzięki, to jest pyszne. To nasze ulubione galaretki cukierki. <laughs> Wytnij otwór w plastikowej nasadce.
Przymocuj dozownik. Przezroczysta kula. O, zmieści się tu wiele słodyczy. Napełnij ją cukierkami galaretkami, przymocuj do podstawy i gotowe. Smacznego! Obie przyjaciółki wstały z łóżek. Teraz mają wygodne kąciki i mają dość miejsca dla siebie. Wykonałyśmy świetną robotę, a najważniejsze jest to, że obie jesteśmy szczęśliwe. Piątka. Tak!